Rozmowa poranka.
A moim Państwa gościem na naszej antenie jest Mateusz Krawczyk, twórca projektu Wspólny Świat, sekretarz redakcji magazynu Wszystko, co najważniejsze. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Siedzimy, proszę Państwa, ja pierwszy raz, Mateusz też, w naszym nowym studium, stąd jeżeli jakieś zdarzą się potknięcia, to proszę wybaczyć. Natomiast od tych potknięć muszę zacząć naszą rozmowę, bo mam wrażenie, że te ostatnie miesiące, tygodnie to faktycznie czas obfitujący w bardzo wiele kryzysów globalnych. Jednym z nich, o tym, którym się mówi bardzo dużo ostatnio, chociażby Time poświęcił mu okładkę, jest możliwy kryzys żywnościowy. Czy to jest faktycznie tak, że ta wojna na Ukrainie wpłynęła, czy wpłynie w ten sposób na światową gospodarkę w taki sposób, że po prostu nie będzie jedzenia?
Znaczy, to nie jest tylko kwestia wojny. Wojna oczywiście przyspieszyła i pogorszyła sytuację już katastrofalną, bo musimy pamiętać, że to nie jest tylko ostatnie 3 miesiące, kiedy Rosja brutalnie zaatakowała Ukrainę i oczywiście z uwagi na znaczenie zarówno Rosji, jak i Ukrainy w światowych dostawach żywności jest to bardzo krytycznie istotne. Natomiast od pandemii COVID-19 mamy stosunkowy, coraz istotniejszy wzrost cen żywności, a przy okazji zauważmy, że powiedział pan o kryzysie, no tutaj jest jakby szereg kryzysów, które wystąpiły od pandemii COVID-19 poprzez szereg wojen, konfliktów, mówię o Etiopii, mówię o Afganistanie, mówię o Jemenie, mówię o Syrii, które sprawiły, że no cóż, żywność staje się coraz bardziej dobrem luksusowym dla tysięcy, milionów najbiedniejszych ludzi. Oczywiście to, że szereg krajów, mówię to w szczególności o krajach na Bliskim Wschodzie, jak Jemen, który 40% swoich zbóż sprowadza z Ukrainy i Rosji, ale też szereg krajów afrykańskich, które również w znacznej części sprowadza swoją żywność z Rosji lub z Ukrainy, no powoduje to oczywiście, że ceny żywności wzrastają. My odczujemy to, w większości odczujemy to ekonomicznie, natomiast dla milionów ludzi na świecie to jest kwestia egzystencjalna.
Europa. Zdaje się, że trudno sobie dzisiaj w 2022 roku wyobrazić głód w Europie. To znaczy Ukraina przywoływana często w kontekście głodu, Hołodomor z lat 20., 30. XX wieku, no ale czy w Europie taki głód może nastąpić? Blokada ukraińskich portów, problemy ze zbożem z Rosji. Mówi się o tym, że należy wywieźć to zboże z Ukrainy. To jest też taki ciekawy zabieg, mam wrażenie, lingwistyczny, o wywiezieniu zboża z Ukrainy do Europy Zachodniej. Czy my w Europie faktycznie, bo chciałbym, żebyśmy jeszcze na Europie się chwilę zatrzymali, możemy spodziewać się takich problemów aż do momentu, że na przykład nie będzie, nie wiem, pewnego rodzaju chleba, bo nie będzie takiego zboża?
Nie chciałbym straszyć, a nie stawiać nieodpowiednich predykcji, bo jeśli weźmiemy pod uwagę doświadczenia Europy, no nie spodziewaliśmy się, że kiedykolwiek przez zmiany klimatu mogą być takie powodzie, które zniszczą niemieckie miasta, a widzieliśmy to, a się tego nie spodziewaliśmy. Oczywiście my oczywiście jesteśmy o wiele lepszej sytuacji niż reszta świata, jesteśmy gospodarkami rozwiniętymi, mamy szereg różnych zasobów i potrafimy sobie poradzić w różnych sytuacjach. Jeśli chodzi o kwestię nawet bardzo prostą, jakby wyposażenie francuskiej restauracji w najlepszej jakości jedzenie jest oczywiście tańsze niż wywiezienie worka pszenicy do obozu dla uchodźców w Etiopii, ponieważ to jest kwestia logistyki. My jesteśmy po prostu lepiej skomunikowani w Europie. Więc nie sądzę, że w momencie, w którym mamy szczyt Rady Europejskiej, podczas którego zarówno komisarz von der Leyen, jak i premier Mateusz Morawiecki mówią o stworzeniu korytarzy, w których będzie wywożona część zbóż z Ukrainy, no to oczywiście no jakby sky is the limit, że tak powiem. Jesteśmy w stanie dokonać różnych rzeczy. Oczywiście mówimy tutaj o kwestiach takich, no jesteśmy ekonomicznie zdolni, ale są w Polsce i są w Europie obszary ubóstwa, obszary skrajnego ubóstwa. Więc oczywiście najbiedniejsi są oczywiście jak zawsze w najgorszej sytuacji i ciężko wyobrazić sobie głód w Europie. No głód w Europie istnieje. Istniał zawsze i istnieć pewnie zawsze będzie niestety, a obecna sytuacja sprawi tylko to i aż to, że coraz więcej ludzi, zarówno w Polsce, jak i w innych krajach, którzy żyją na granicy ubóstwa, mówię o tych $2 dziennie, to też się dzieje w Polsce, no ta granica jeszcze bardziej się obniży i to jest niebezpieczne.
Mhm. Oczywiście niedożywienie, problemy żywnościowe, życie poniżej tej normy to jest jedna rzecz, co w Europie możemy sobie wyobrazić, ale kończąc trochę ten wątek, przechodząc do drugiego, no, żyjemy w kraju rozwiniętym, ale i to, co zostało powiedziane, no, są pewne obszary biedy, ubóstwa również w Europie, ale jak wygląda głód w Afryce? No, badania, które są prowadzone, Mateusz Krawczyk również prowadzi badania, chociażby w Ugandzie. Jak wygląda głód w Afryce? Znaczy, czym on się różni od ubóstwa w Europie?
Możemy, najważniejsze rozróżnienie, o którym powinniśmy tutaj wspomnieć, często się mówi teraz, czy Władimir Putin szantażuje Europę, i możemy powiedzieć w tym kontekście, no dla nas to jest szantaż. Dla nas to jest ekonomiczny szantaż, bo ceny żywności wzrosną i będzie trudniej przeżyć dla krajów, niektórych krajów afrykańskich, szczególnie dla osób najbardziej wrażliwych na takie zmiany. Mówię szczególnie o przykładowo uchodźcach, o ludziach, którzy są zależni od pomocy Światowego Programu Żywnościowego, bo to jest najbardziej istotne, zasoby Światowego Programu Żywnościowego, które dostarczane są dla najbiedniejszych.
O dzieciach pewnie też. Mhm.
To nie jest już szantaż, to jest de facto zabijanie zakładników. Bo tam nie mamy sytuacji. Sudan Południowy to jest miejsce, w którym ludzie umierają z głodu. W Jemenie to samo, w szeregu miejsc na świecie. Więc w momencie, w którym mamy sytuację, w którym Powiedziałem o Światowym Programie Żywnościowym. Już w czasie pandemii COVID-19, przykładowo w obozie dla uchodźców na Kiwale, w którym prowadzę badania w południowej Ugandzie. Już wtedy podczas pandemii COVID-19 racje żywnościowe wydawane przez Światowy Program Żywnościowy były stopniowo ograniczane, ponieważ mieliśmy wojnę w Etiopii, ponieważ mieliśmy Afganistan, ponieważ mieliśmy teraz Ukrainę, czyli mamy szereg nowych kryzysów na całym świecie, które pochłaniają miliardy zasobów i są bardzo trudne logistycznie. Mamy coraz więcej ludzi, którzy potrzebują pomocy, zasoby się nie zmieniają. Znaczy Światowy Program Żywnościowy i inne organizacje dysponują bardzo podobnymi zasobami, jak dysponowały. Potrzeb jest coraz więcej. Więc teraz, jeśli mówimy o tym, że przykładowo przez pandemię COVID-19 mieliśmy ograniczenie racji żywnościowych, najpierw tam z puszki fasoli, teraz do 13-14 zł miesięcznie wydawanych na osobę do przetrwania. To jest daleko poza granicą ubóstwa.
13-14 zł dziennie, miesięcznie?
Przykładowo miesięcznie. Przykładowo w obozie dla uchodźców, w którym ja prowadzę badania w Nakiwale, no to na początku jeszcze tam 2 lata temu przed pandemią ludzie dostawali 1,5 litra oleju do smażenia, jakieś puszki fasoli, 1,5 kilograma kukurydzy, coś, co pozwoli im, no przynajmniej będą mieli żywność.
Mhm.
Teraz zostało to, racje żywnościowe są przekazywane tylko dla nowo przybyłych, natomiast reszta otrzymuje no te 13-14 tysięcy szylingów ugandyjskich, czyli no odpowiednik 14-15 złotych na miesiąc. Inna kwestia jest zdolności ekonomiczne własne do przetrwania, czyli poszukiwanie pracy i tak dalej. Natomiast no, jeśli człowiek tylko dysponuje tym, a w wielu przypadkach dysponuje tylko tym, to to jest daleko poza granicą ubóstwa. Teraz sytuacja. Wcześniej mieliśmy to stopniowe obniżanie. Teraz wiemy, dochodzą sygnały, że w południowym Sudanie, w obozach dla uchodźców już te racje Światowego Programu Żywnościowego są ograniczane lub są całkowicie wstrzymywane, bo po prostu nie ma. Więc jeśli nie ma, ponieważ ceny żywności wzrosły, jeśli są zasoby bardziej ograniczone, jeśli jest logistyka trudniejsza, a jest w tych wszystkich przypadkach, to po prostu jeśli umierało 100 milionów dzieci z głodu, to teraz będzie umierać 150. I to jest efekt Rosji i wojny Putina.
Mhm. Czyli jeden kryzys napędza drugi, często też w ogóle w, proszę Państwa, bardzo odległych krajach świata. Przejdźmy jeszcze do tego, co zostało przed chwilą powiedziane, to znaczy, że po pierwsze te racje z czasem są coraz mniejsze, ale też to, że tych kryzysów jest coraz więcej. No, była mowa o tych nadzwyczajnych zjawiskach pogodowych, gradobiciach, burzach, suszach, powodziach. No i cóż, są badania, które zostały niedawno opublikowane i o których czytam we Wspólnym Świecie. Jedne z pierwszych badań na temat wpływu zmian klimatu na następne pokolenia. I czytam takie słowa. Dzieci urodzone w 2020 roku doświadczą dwu- lub siedmiokrotnego wzrostu liczby ekstremalnych zjawisk, zwłaszcza fal upałów, w porównaniu z osobami urodzonymi w 1960 roku. Jak bardzo dokładnie jesteśmy w stanie oszacować wpływy zmian klimatu na, no właśnie, życie przyszłych pokoleń dzieci? No i też oczywiście pytanie, które się z tym wiąże, jak jesteśmy w stanie im zapobiegać i czy jesteśmy?
Czy to są przedziały ufności? Tutaj zespół badawczy Bee Climate pod kierownictwem profesora Wima Thierry'ego pod koniec 2021 roku opublikował pierwsze badanie łączące demografię ze zmianami klimatu. Czy wcześniej tego po prostu nie było? Nie było to, ponieważ inaczej liczyliśmy. Liczyliśmy w cyklach, liczyliśmy, że przykładowo XX wiek, XXI wiek, epoka preindustrialna, obecna. W ten sposób ocenialiśmy zmiany klimatu. Nie ocenialiśmy zmian klimatu dotąd, jeśli chodzi o demografię, czyli jak się łączą i tutaj konkretnie jak zespół Bee Climate oszacował, jakie były zjawiska pogodowe, ekstremalne zjawiska pogodowe od 1960 roku do 2020 i jakie na podstawie szeregu symulacji, wielkiej ilości zagregowanych danych na temat przyszłych predykcji, jakie posiadamy na temat tego, jak się będzie dalej klimat rozwijał, od 1 stopnia Celsjusza, jeśli chodzi o wzrost temperatury w przypadku epoki preindustrialnej w stosunku do epoki preindustrialnej do 3,5. No to jest dosyć duży, duży przedział. Oczywiście wszystko zależy od tego, jak my się dobrze spiszemy w ograniczaniu tych emisji. Na razie nie idzie nam to zbyt dobrze. Będziemy mieć szereg różnych zjawisk. No i niestety najgorsze jest to, że nawet w przypadku tego jednego stopnia, nawet w przypadku tego obecnego ograniczenia emisji po szczycie COP w Glasgow, światowego szczytu klimatycznego w Glasgow, już wiemy, że te zjawiska będą w stosunku do tego, co było, o wiele gorsze. Znaczy, wskazując tylko na kilka jakby najbardziej szacunkowych predykcji. Mamy 7 razy więcej fal upałów, które spotka noworodki, które urodzą się w 2020 roku. Mamy 2,6 razy więcej susz, mamy 2,8 razy więcej powodzi. To są wszystko zdarzenia, które cóż mogą doprowadzić po prostu do śmierci. Więc no, to są oczywiście dane statystyczne i możemy to jasno zignorować, mówiąc, no statystyka, nie widać tam człowieka. No to wyobraźmy sobie, że no cóż, jeśli obecnie umiera z uwagi na powodzie lub jest zniszczonych szkół, jeśli z uwagi na zniszczone szkoły jest X, no to teraz przez najbliższe tam kilkanaście lat od 2020 roku noworodki, które urodzą się w 2020 roku, mają 2,8 razy więcej szkół, które zostaną zniszczone w wyniku zmian klimatu, w wyniku tych ekstremalnych zmian klimatu.
Mhm.
A to, że zmiany klimatu prowadzą do takich ekstremalnych zdarzeń, no to my po prostu wiemy. To już nie jest dłużej wróżenie z fusów, to jest po prostu wiedza naukowa.
Czyli tak naprawdę, proszę Państwa, no pewnie od każdego z nas trochę to zależy. Natomiast na zakończenie, bo zostało nam 30 sekund naszej rozmowy. Papież Franciszek leci na początku lipca do Konga i Sudanu Południowego. Wiele miejsca papież poświęca, no właśnie, takim miejscom, które zdaje się są przez Europę trochę opuszczone. Bo takie zwracanie uwagi na tą część świata może coś zmienić?
Ja myślę, że to jest kluczowe, ponieważ no, sam w tym kontekście tego badania, którego dane właśnie przytoczyłem, jakby te różnice regionalne są kluczowe w tym kontekście. I ja nawet jeśli te zdarzenia, o których przed chwilą mówiłem, ekstremalne, w przypadku Europy i Azji Środkowej mają dotknąć około 53 miliony dzieci, to w przypadku Afryki Subsaharyjskiej to już będzie 172 miliony dzieci. A to są dysproporcje, które są niewyobrażalne do pojęcia, jeśli chodzi o efekt tych ekstremalnych zmian pogodowych.
Cóż, proszę Państwa, tych cyfr, tych danych jest bardzo dużo. Z Mateuszem Krawczykiem, twórcą projektu Wspólny Świat, na pewno rozmawiać jeszcze nie raz będziemy na naszej antenie. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za tę rozmowę. Mateusz Krawczyk, sekretarz redakcji magazynu Wszystko co Najważniejsze, twórca projektu Wspólny Świat. Do usłyszenia.
Dziękuję uprzejmie.
7:09. Rozmowa poranka.